Czy Ukraina jest wspomniana w Biblii? Czy możliwe, że Słowo Boże zostawiło wskazówki dla narodu, który w X X wieku przejdzie przez wojnę, ból i niesprawiedliwość? Pytania, które wcześniej wydawały się jedynie duchową hipotezą, dziś brzmią inaczej. Z bólem, z nadzieją, z poszukiwaniem. Bo kiedy ziemia drży od wybuchów, dusza zaczyna szukać głębszego sensu. I często odnajduje go właśnie w Piśmie Świętym. Biblia nie zawiera bezpośredniego odniesienia do Ukrainy, ale przedstawia obraz całej ludzkości, jej cierpienia, walki, odnowy. W wielu proroctwach proroków Ezechiela, Izajasza, Daniela pojawiają się narody, które doświadczają cierpień, ale nie giną. Ziemie pogrążone w wojnie, które jednak się odradzają. Naród, który próbowano zniewolić, ale który powstaje z popiołów jako znak dla świata. Czyż nie jest to obraz naszego narodu? I zbiorę was spośród wszystkich narodów i przyprowadzę was z powrotem do waszej ziemi. Te słowa, choć skierowane do Izraela, dziś brzmią proroczo również dla Ukrainy. Bo kto, jeśli nie my, rozproszeni, poparzeni wojną, zagubieni w czasie, ale nie zapomniani przez Boga. To wprowadzenie nie jest próbą spekulacji na temat Pisma Świętego. To próba zobaczenia. Być może Boży głos mówił do nas na długo przed wojną. A teraz jesteśmy gotowi go usłyszeć.
Rozdział pierwszy. Gdy niebo runęło, ale ziemia się nie zachwiała. Nie wiedzieli, że ten poranek będzie ostatnim w ich dotychczasowym świecie. dwudziestego czwartego lutego to nie tylko data. To rozcięcie czasu. Niebo nad Kijowem zadrżało, gdy pierwsze rakiety przecięły powietrze. Ale nie niebo runęło, upadły iluzje. Setki tysięcy ludzi w jednej chwili wydoroślały. Strach, panika, nerwowe telefony, wszystko zmieszało się w jedno pytanie: co teraz? I wtedy stało się coś, czego nie przewidział żaden analityk. Nie strach, lecz determinacja zaczęła rozprzestrzeniać się po miastach, wsiach, sercach. Ludzie wychodzili na drogi, zatrzymując czołgi gołymi rękami. Starsze babcie nie uciekały, piekły chleb dla obrony terytorialnej. Dzieci rysowały flagi, jakby chroniły nimi całe niebo. Historia nie pisała się w gabinetach, lecz w piwnicach, okopach, w cichych modlitwach w łazienkach przy wyciu syren. I co najdziwniejsze, właśnie wtedy, gdy wszystko wydawało się złamane, zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Rakiety, które nie eksplodowały. Kolumny, które znikały bez śladu.
Żołnierze, którzy gubili kierunek, jakby oślepieni. Nikt nie odważył się powiedzieć tego na głos, ale tysiące czuły, to już nie tylko wojna. To coś więcej. Proroctwo. Opatrzność. Kara. Zbyt wcześnie było, by nazywać. Ale jeden fakt pozostawał niezaprzeczalny. Ukraina nie upadła. I już nie upadnie. Od pierwszych godzin wojny zaczęły pojawiać się niezwykłe historie, jakby głosy z przeszłości powracały do teraźniejszości. Jednego wolontariusza uratowała stara ikona znaleziona na strychu. Innego, dziecięcy rysunek przypominający mapę. Trzeci usłyszał głos mówiący: zatrzymaj się, to jeszcze nie czas, by umierać. Na początku wydawało się to przypadkiem. Później prawidłowością. Trzeciego dnia wojny babcia z Winnicy opowiedziała, że miała sen. Płonący Kreml. Czerwone flagi, które się topią. I Ukraina, na mapie świata, w złotym okręgu. Nikt jej nie uwierzył. Ale powiedziała, to nie sen. To znak. I takich znaków było coraz więcej. Na zburzonych murach pojawiały się słowa, których nikt nie pisał. Pod gruzami domów odnajdowano żywych, jakby niemożliwe stawało się możliwe. Żołnierze wracali z bitew, z których nie powinni byli wyjść żywi, i nie potrafili wyjaśnić, dlaczego to właśnie oni przeżyli. Jedni powiedzą, zmyślenie, inni, przypadek. Ale ci, którzy tego doświadczyli, nie mieli wątpliwości. Ukraina ma ochronę z wysoka. Nie bajkową, nie magiczną, ale głęboką, wewnętrzną, taką, która trzyma naród, gdy świat się rozpada. I właśnie wtedy, gdy wróg był pewien swojego zwycięstwa, w głębi narodów, w pamięci przodków, w bliznach pokoleń, przebudziło się to, czego nie można zniszczyć. Nie armia, nie polityka, wola. To ona stanie się główną bohaterką tego proroctwa. Bo w każdym rozdziale, nie tylko opowieść. W każdym wskazówka. Jak przetrwać, jak wytrwać i jak zwyciężyć. Bo koniec tej historii jeszcze nie nadszedł. Ale finał już jest zapisany w sercu każdego, kto powiedział sobie: nie poddam się. Jestem z Ukrainy. Rozdział drugi. Słowa, którym nie uwierzono. To było jeszcze długo przed wojną. Wysoko w Karpatach żył dziadek Piotr. Samotny, nieco ekscentryczny, milczący. Nazywano go starcem, nie ze względu na wiek, lecz z powodu oczu, które widziały coś więcej niż tylko czas. Nigdzie nie wyjeżdżał. Nie miał telefonu.
Nie oglądał telewizji. Ale pewnego razu w wiosce zaczęto o nim głośno mówić. Po tym, jak wypowiedział kilka zdań, które początkowo uznano za brednie. Stało się to latem, gdy do wioski przyjechał młody dziennikarz. Szukał starodawnych legend, folkloru, czegoś do reportażu. Zaprowadzono go do dziadka Piotra, a on nagrał rozmowę na stary dyktafon. Trwała dokładnie pięć minut, ale słowa starca pozostały w pamięci na zawsze. Przyjdą ci, co będą krzyczeć o wyzwoleniu, a przyniosą niewolę. Przyjdą ci, co zwą się braćmi, a zaleją wszystko krwią. Lecz nie złamią, bo pod ziemią śpi słowo. A gdy je dotkną, zacznie się odliczanie wstecz. Wtedy świat spojrzy i zobaczy Ukrainę. A ci, co przyszli, spalą się we własnej nienawiści. Dziennikarz tylko skinął głową, sądząc, że to piękna alegoria. Ale dyktafon uchwycił te słowa i zamknął je w cyfrowej ciszy. Minęły lata. Wojna stała się rzeczywistością. I gdy zaczęła się inwazja, gdy rakiety spadały na Charków, Mariupol, Kijów, ten sam dziennikarz, już jako korespondent wojenny, przypomniał sobie tamtą rozmowę. W nocy, w zimnym bunkrze, odsłuchał nagranie. I zaniemówił. Te słowa, to nie był przypadek. Brzmiały jak mapa, jak ostrzeżenie, jak obietnica. Wysłał nagranie znajomemu wolontariuszowi. Ten, kapelanowi. Kapelan, staremowi profesorowi, który badał duchowe korzenie Ukrainy. A ten powiedział, to nie są zwykłe słowa. To kod. To odpowiedź na pytanie, którego jeszcze nie zadaliśmy. Cała wioska była już ewakuowana, ale dom dziadka Piotra stał nietknięty. Gdy do niego dotarli, wewnątrz nie było nikogo. Ale na stole leżała kartka, na której atramentem napisano: to nie czas, by chować słowo. To czas, by wypowiedzieć je głośno. Te frazy zaczęły krążyć wśród żołnierzy, wolontariuszy, dziennikarzy. Najpierw jako legenda, potem jako punkt oparcia. I właśnie wtedy, gdy na froncie wszystko wydawało się krytyczne, gdy Mariupol był otoczony, gdy świat miał już dość wiadomości z Ukrainy, coś zaczęło się zmieniać. Zagraniczni dziennikarze zaczęli pisać o ukraińskim fenomenie. O duchu, którego nie da się zmierzyć raportem. O sile, która nie ma wzoru, ale łamie każdy scenariusz. W schronach, okopach, a nawet w szpitalach powtarzano słowa starca. Nie z rytuału, z potrzeby przetrwania. Jak mantrę, jak pamięć. Gdy dotkną słowa, zacznie się odliczanie wstecz.
A teraz przypomnijmy sobie, kiedy zaczęły się ich porażki. Dokładnie wtedy, gdy na jednym z bombardowanych kościołów pod Kijowem, pośród ruin, znaleziono tabliczkę z jednym słowem. Prawda. I właśnie wtedy, gdy wojska rosyjskie ostrzelały miejsce, gdzie przechowywano starodawne rękopisy, ogień nagle zgasł. Żołnierze mówili, ogień po prostu zniknął. Jak to wyjaśnić? Jedni powiedzą, mistyka. Inni, wiara. Ale ci, którzy tam byli, mówili jedno. Widzieliśmy, że już nie tylko my walczymy. To coś większego od nas. Tak słowa starca stały się bronią, nie kulą, lecz pamięcią. Bo ten, kto pamięta, za co stoi, stoi dłużej, niż oczekuje wróg. I w każdej z tych historii, nawet tych, które brzmią jak bajka, był ślad. Niezmyślona walka, prawdziwa krew, prawdziwy ból i prawdziwe słowo. To samo, o którym powiedział starzec. Pod ziemią spało, ale teraz się przebudziło. Rozdział trzeci. Głos z daleka, który zabrzmiał zbyt blisko. W najciemniejszych momentach wojny, gdy wydaje się, że świat zmęczył się słuchaniem o Ukrainie, wydarza się coś nieoczekiwanego. Ciszę przerywa głos, nie z wnętrza, lecz z zewnątrz. To było zwykłe nagranie w internecie. Włoski ksiądz, blady mężczyzna w szarej sutannie, czyta prorocze przesłanie na tle starej świątyni. Podpisany jako ojciec Rafael spod Neapolu. Nikt nie zwraca szczególnej uwagi, dopóki nie dochodzi do szóstej minuty. Tam padają słowa, które przechodzą po plecach zimnym dreszczem. Na wschodzie powstanie ogień. Ten, który uważał się za cara, obróci się w popiół. Ziemia żółta i niebieska, poraniona i zakrwawiona, lecz niezłamana. Stanie się lustrem dla narodów. I cały świat ujrzy w niej to, czego się boi, prawdę. Nagranie przetłumaczyli wolontariusze. Rozpowszechniono je wśród kapelanów. I znowu, zbieg okoliczności. Przypadek. Ale kilka tygodni po publikacji tego nagrania wojska rosyjskie poniosły jedną z największych porażek pod Charkowem. Car, o którym mówił ojciec Rafael, zniknął z przestrzeni publicznej na kilka dni. A w międzynarodowych wiadomościach, po raz pierwszy od lat, Ukrainę nazwano sumieniem cywilizacji. Ludzie zaczęli szukać tego kapłana. Ale wspólnota kościelna we Włoszech odpowiedziała zaskakująco. Nie mamy ojca Rafaele. I nigdy nie mieliśmy.
Twarz z nagrania, prawdziwa. Ale nie znaleziono żadnej parafii, żadnych dokumentów, żadnych śladów w bazach danych. Konto, które opublikowało nagranie, zniknęło w ciągu doby. I znowu to znajome uczucie, dobrze znane Ukraińcom, to coś większego. To nie propaganda, nie fałszywka, nie fikcja. To przesłanie. Potem ludzie zaczęli przypominać sobie inne prorocze zbieżności. W serbskiej gazecie jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się notka. Naród, który próbowano wymazać z mapy, powstanie jak ogień i stanie się tarczą dla Europy. A w klasztorze w Polsce jedna z zakonnic w latach dziewięćdziesiątych zapisała w swoim dzienniku widzenie. Ukraina, jak kobieta w czerni, która zdejmuje żałobę, gdy ziemia pokrywa się słońcem. Te teksty pozostały niezauważone, bo ich godzina jeszcze nie nadeszła. A teraz brzmią jak echo, które powraca. Czym są? Zbiegami z przeszłości. Czy może dowodem, że przyszłość ostrzegała nas od dawna? I co najbardziej porusza, proroctwa nie wskazywały jedynie na tragedię. One rysowały obraz po wszystkim. Świat, w którym Ukraina to nie ofiara, nie kraj z peryferii, lecz centrum nowej siły. Tam, gdzie była krew, wyrośnie chleb. Tam, gdzie był ból, nowe początki. A naród, który przetrwa ciemność, stanie się tym, który niesie światło. Te słowa przypisuje się staremu francuskiemu teologowi. Nikt nie pamięta jego imienia. Ale zapis pozostał. Znowu symbolika. Ale spójrzcie na to, co już dziś się wydarzyło. Ukraina stała się symbolem wolności dla całej Europy. Dzieci, które uciekły przed wojną, zaczęły jeszcze głębiej poznawać swoje korzenie. Wolontariusze z różnych krajów mówią: nie pomagamy, uczymy się od was. To nie tylko współczucie. To zmiana świadomości. To już nie spojrzenie z góry, to równość w godności. I tego nie da żadna dyplomacja, żaden traktat. Tylko krew, która stała się sensem, a nie tylko stratą. Ten głos z daleka, który rozpoczął się od ojca Rafaele, już nie wydaje się tak odległy. Bo może to nie była czyjaś osobista misja. Może to po prostu część wielkiej historii, która już gdzieś została napisana, między modlitwami, łzami a niezłomnością. I właśnie w tym tkwi odpowiedź. Ukraina nie jest sama. I nigdy nie była.
Rozdział czwarty. Wiersz, który czekał na swoją wojnę. Całe życie szukamy odpowiedzi w przyszłości. Ale czasem są one już zapisane w przeszłości. Tak właśnie było z wierszem, który przez niemal sto lat leżał w archiwum, wzgardzony, zakazany, niezauważony. A gdy nadszedł czas, ożył. Jego autor, żołnierz ukraińskiej armii halickiej. Nazwisko nieznane. Podpis, jedynie inicjały D I. Zeszyt odnaleziono pod gruzami starego domu na ziemi lwowskiej, podczas remontu, jeszcze w dwa tysiące siódmym roku. Nikt go nie zeskanował. Leżał wśród eksponatów w Muzeum Regionalnym, aż do lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy pracownica muzeum przeczytała pierwszy wers. Gdy czarne słońce spadnie ze wschodu, wstanie złote z zachodu. Dalej, jeszcze większe zdumienie. I tam, gdzie brat niesie miecz bratu. I mówi, przecież cię kocham. Tam otworzy się ciemność z bagna. Lecz nie złamię, bo stoję. Zbieżność z rzeczywistością stała się zbyt dokładna. Cała strofa brzmiała, jakby nie opisywała przeszłości, lecz teraźniejszość. Stoję na prawdzie, na ziemi, która przemawia krwią przodków. I wróg widzi, nie zniknąłem, a z każdym krokiem rosnę. I najmocniejsze, ostatnia zwrotka. I świat, zmęczony złem, ujrzy we mnie człowieka. I będzie moje imię, nie strach, lecz Ukraina. Ukraina. Wolontariuszka, która natknęła się na ten wiersz, sfotografowała go i opublikowała w sieci. Post przeszedł niezauważony, aż odnaleźli go żołnierze w Donbasie. I wtedy coś się poruszyło. Zaczęli czytać, cytować. Jeden z dowódców powiedział: ten tekst brzmi jak rozkaz, ale nie od generała, od samej historii. Słowa stały się podstawą symbolicznej przysięgi, którą żołnierze składali między sobą. Nie poddać się, nie zdradzić, nie zapomnieć. Na naszywkach zaczęły pojawiać się wyszywane słowa. Nie zniknąłem, rosnę. Ten wiersz analizowali historycy. Nie był znany żadnej bazie literackiej. Jego rytm, styl, terminologia, niewspółczesne. Ale w każdym wersie coś żywego, proroczego. Jakby autor widział nie swoją wojnę, lecz naszą. I znów, jak w przypadku proroczych słów starca, jak z ojcem Rafaelem, ten sam wzór. Słowa, które czekały na swój czas. I czas, który sam do nich przyszedł.
Bo ta wojna, choć nie pierwsza, jest wyjątkowa. Bo wcześniej zabierano nam ziemię, a teraz chcą zniszczyć pamięć. I właśnie dlatego słowa tego wiersza to nie tylko tekst. To broń pamięci. To głos przeszłości, który trzyma za rękę teraźniejszość i prowadzi ku przyszłości. Po upublicznieniu wiersza zaczęły napływać świadectwa z różnych zakątków Ukrainy. W piwnicy w Irpieniu ktoś znalazł go napisany czarnym długopisem na ścianie. W Charkowie chłopiec powtarzał ostatnią zwrotkę, choć rodzice zapewniali, nikt go tego nie uczył. W kaplicy w Zaporożu medycy znaleźli skrawek papieru z cytatem. Ujrzy we mnie człowieka. Przypadki? Czy znak, że słowo działa nie tylko wypowiedziane, lecz głębiej? Dziś ten wiersz stał się hymnem tych, którzy nie są na froncie, ale walczą. Wolontariuszy, lekarzy, dziennikarzy, matek, wdów, dzieci. Bo tam, gdzie kule, działa broń, a tam, gdzie ból, działa słowo. I to słowo to Ukraina. Rozdział piąty. Gdy proroctwo stało się przyszłością. To nie wydarzyło się w jeden dzień. Nie było fanfar, nie było fajerwerków. Ale świat obudził się inny. Pierwszy to poczuł dziennikarz z Toronto, gdy napisał w felietonie. Nie docenialiśmy Ukrainy. Teraz uczymy się od niej kropka. A potem, jak fala. Wszyscy nagle zaczęli widzieć. W sercu Europy narodził się nie tylko opór, narodził się wzór. Wróg został upokorzony. Izolowany. Gospodarka upadła. Prestiż zniszczony. Na światowej mapie nie było już dla Rosji miejsca, by się schować. I co najważniejsze, zniknął strach. Miliony ludzi na całym świecie wyszły na ulice, nie przeciw wojnie, ale za Ukrainą. W Nowym Jorku na drapaczu chmur rozświetlono napis: Chwała tym, którzy wytrwali. W Berlinie hymn Ukrainy na organach. W Tokio żółto-niebieskie wstążki na drzewach miasta. Nie, to nie o politykę chodzi. To o serce. O to, że kraj, który próbowano wymazać, stał się symbolem tego, na co świat tak długo czekał. Godności, której nie da się kupić. Światła, którego nie da się zgasić. Wiary, która nie potrzebuje dowodów. Ukraina zwyciężyła nie tylko na froncie. Zwyciężyła w postrzeganiu. W każdym wierze, wypowiedzianym w okopach. W każdym doczekam, wyszeptanym na dworcach. W każdym nie zapomnę, które było modlitwą i przysięgą. A w Rosji pustka, samotność, pogarda. Kraj, który nazywał się Wielkim, Okazał się nagi wobec prawdy. Nikt się go już nie bał. Nikt go nie słuchał. Nikt go nie przyjmował. I to najdotkliwsza porażka. Bo zwycięstwo to nie flaga. Zwycięstwo to gdy rozpoznają cię po sercu. Gdy w każdym języku świata słowo Ukraina znaczy nie tragedię, lecz siłę i niezłomność. Proroctwa się spełniły. Starzec z Karpat powiedział, nie upadnie, i nie upadła. Ojciec Rafael przepowiedział, ziemia żółta i niebieska stanie się lustrem, i stała się. Bezimienny wojownik napisał, nie znikam, rosnę i urośliśmy. Teraz na mapie świata nie tylko nowy szacunek dla kraju, lecz nowa epoka. Bo po tym wszystkim nikt już nie powie, nic nie możemy zmienić. Bo Ukraińcy zmienili wszystko. W miastach zrównanych z ziemią wyrosły kiełki. Nowe szkoły, nowe ulice, nowe mosty, a co najważniejsze, nowe twarze. Dzieci, które wiedzą, za co żyli ich rodzice. Młodzież, która mówi nie tylko językiem, ale i duszą. Naród, który nie boi się prawdy, bo sam nią jest. I gdy ktoś zapyta, czy proroctwo się spełniło? Spełniło się. I nadal się spełnia. Bo największym proroctwem jesteśmy my. Ci, którzy przetrwali. Ci, którzy wrócili. Ci, którzy przebaczyli. I ci, którzy pamiętają. Ci, którzy mówią. Nie oddam się ciszy. Jestem z Ukrainy. Będę światłem.
Zostaw komentarz. Jak dziś dbasz o swoje myśli? Subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów ze Słowem Bożym. Jeśli jesteś poruszony, kliknij lubię to i podziel się z tymi, którzy tego potrzebują.